Hey everybody, witam, witam wszystkich. Saludos Mili Celeste, gdybyś tak przez przypadek pani oglądała. Nie wiem, do wszystkich kieruję, nie wiem, w jakim jesteście w tej chwili nastroju, jak tam wszystkie światowe sprawy was ukierunkowują. Ja tu chcę zrobić taki, no, miejmy nadzieję, że w dobrym, taki krótki klipek muzyczny, on będzie w tej chwili, nie słychać żadnej muzyki jeszcze. Lekką zagadkę, prośbę o lekką podpowiedź. Może będzie dla paru osób z jakichś powodów ciekawy. Co chcę powiedzieć na wstępie, że ogólnie nie przepadam zbyt specjalnie za muzyką typu dyskotekowego, ale proszę, jakie paradoksy w życiu, w muzyce bywają, że znajdują się takie, można znaleźć takie kawałki, że no to już jest sprzed wielu lat, ale że człowieka takiego jak ja, <laughs> umuzycznionego, uzdolnionego, potrafią naprawdę fascynować. Już to włączam. Co to jest? Co to jest? Ja tu nagrałem to, co mnie interesuje. Powtarzana sama solówka. Powtarzana parę razy. Jaka jest kwestia, szanowni państwo? Ja tu postaram się jeszcze z powrotem troszkę wpuścić, włączyć, niech to, o ile mi się uda, w tle sobie gra. Natomiast, także będę mówił i próbował to zrobić. Natomiast o co mi chodzi? O co mi chodzi, że... A tu już się coś innego włączyło. Że szukam pomysłu, jak to spróbować zagrać. Nie ma tego, nie można znaleźć żadnych tabów, choćby w uproszczony sposób, przybliżony. To mówię od razu, może być wersja jakaś dla amatora, ale jak spróbować z tym do jakiegoś podkładu się dostosować, coś spróbować z tym poćwiczyć. Nawet nie ma karaoke tego utworu. W zasadzie jakbym tą solóweczkę po swojemu próbował zagrać, to nie mam za bardzo do czego. Tak poimprowizować na luzie. Ale czy ktoś mógłby coś podpowiedzieć? Znam już paru gitarzystów dobrych, w tym dwóch Marcinów co najmniej. Może ktoś, jakiś pan czy jakaś pani gitarzystka, cokolwiek będzie w tym stanie podpowiedzieć. Gdyby oczywiście nie było zbyt wielu <laughs> odpowiedzi, które by mi pomogły zagrać, to nic nie szkodzi. Będzie sobie klipek. Klipek.
I o co chodzi? Będzie sobie taki, miejmy nadzieję, romantyczny klipek. I czy ktoś mógłby podpowiedzieć właśnie w kwestii, o, wyłączyła się ta lampka, w kwestii, czy ewentualnie można znaleźć do tego jakieś taby, a jeżeli by można, <laughs> jeżeli by nie można, to cokolwiek podpowiedzieć, no nie chce mi się ta lampka włączyć, bardzo żałuję. Podpowiedzieć, jak to może tutaj pokażę teraz, jak gra mój sprzęt, jak wygląda mój sprzęt. Podpowiedzieć w tym kierunku, jak można próbować jako amator to <laughs> kiedyś było takie słowo, uskutecznić. O samą solówkę mi chodzi. Aha, ja to już próbowałem i mogę próbować, ale właśnie chodzi o to, czy komuś tak samo ta solóweczka się bardzo, bardzo przeogromnie podoba. To jest muzyka dyskotekowa, ale ta solówka jest wyborna. Ta solówka jest wyborna. Także gdyby ktoś miał jakieś pomysły, to będę wdzięczny za wszelką korespondencję, tu już coś innego gra, za wszelką korespondencję, podpowiedź i choćby w temacie, czy komuś się to podoba i czy próbował to zagrać. No i cokolwiek w tym względzie. Taki konkursik, prośba o podpowiedź, a równocześnie opowiedzenie o tym, co mi się podoba w muzyce. Także na razie w sumie to długo trwało, zamierzałem po prostu zadać pytanko, puścić kawałek tej solówki, a to już ponad 5 minut, ale może kogoś nie zanudzi. Także pozdrawiam wszystkich, cześć, nara, saludos, everybody, hej.